Cześć, dzień dobry, witam Państwa. Jest sobota, godzina 12, ale tym razem nie czas na Deals of the Week. Tym razem chciałbym poruszyć trochę inny temat, ale moim zdaniem jest to chyba nawet ważniejszy temat niż wybór odpowiedniego klasyka. Mianowicie, moim zdaniem każdy powinien zdawać sobie sprawę z tego, jak naprawdę wygląda życie ze starociem, jak wyglądają naprawy i koszty utrzymania klasyka. Naprawdę będzie ciekawie, także zapraszam. Zacznijmy od tekstu, który kiedyś słyszałem częściej, ostatnio rzadziej, ale nadal zdarza mi się usłyszeć, że panie, kiedyś to było, teraz to napchali elektroniki do samochodów i ciągle się choinka świeci, a w starym samochodzie to nie ma co się psuć. No cóż, jest co się psuć i na pewno każdy właściciel klasyka zdaje sobie z tego sprawę. Często na zlotach widać, że ktoś akurat coś tam dłubie pod maską i na szybko coś poprawia. Nawet przed ostatnim cruisem, z którego Wam zrobiłem relację, znajomy wrzucił zdjęcie na wydarzenie, żebyśmy chwilę na niego poczekali na miejscu zbiórki, ponieważ mają małą awarię i robią szybki serwis. Na szczęście była to na tyle mała usterka, że udało im się dojechać na miejsce zbiórki całego cruza i jeszcze wrócili do domu. Inny uczestnik cruza nie miał tyle szczęścia i musiał wracać na lawecie. Ja, tak jak wspominałem, też zabrałem Camarosa po to, żeby go przetestować przed sezonem i oczywiście też nie obyło się bez niespodzianek. Na szczęście był to tylko kapselek na feldze i na szczęście Patryk, który za mną jechał w porę, zobaczył, że zaczął mi się odkręcać i latać mi po feldze, zanim odkręciła się ostatnia śrubka. I kiedyś taka pierdoła by mnie zdenerwowała, a teraz przyjmuję to z uśmiechem i się cieszę, że nadal ten kapselek mam, a nie uciekł mi gdzieś w pole. W każdym razie dzisiaj też chciałbym Wam opowiedzieć o kilku zasadach, których się trzymam i które polecam każdemu, jeżeli chcesz mieć własnego klasyka na własność. Po pierwsze, bądź gotowy na usterki i przyjmuj je na luzie. Twój związek z samochodem nie będzie miał prawa przetrwać, jeżeli nie zaakceptujesz tego, że ma ponad 50 lat. I w zasadzie to nawet nie o sam wiek chodzi, tylko musisz zaakceptować to, że jest to twoja zabawka. Niezależnie czy masz gruza do driftu, rajdówkę do kajotesów, czy terenówkę do offroadu, każdy zdaje sobie sprawę z tego, że zabawki się psują. Różnica pomiędzy tymi wymienionymi samochodami jest taka, że one dają frajdę podczas ekstremalnych jazd, a klasyk cieszy nawet kiedy jedziesz nim powoli. A skoro jest to zabawka, to musi mieć swoje bolączki. Ja na początku tego nie mogłem zrozumieć i się denerwowałem, ale nic dobrego z tego nie wychodziło. Teraz po prostu jestem gotowy na to, że w najgorszym wypadku będę musiał zadzwonić po lawetę, ale zdaję sobie sprawę z tego, że jak raz naprawię jedną rzecz, to raczej ona nie powróci zbyt szybko. Wiem to po naszych samochodach. Zanim zaczęliśmy udostępniać przejażdżki w ramach Dnia z Klasykiem, to moim głównym zadaniem było rozjeżdżanie aut i odstawianie ich do warsztatu na poprawki.
W końcu doszliśmy do takiego momentu, że problemy zaczęły się pojawiać zdecydowanie rzadziej, co nie znaczy, że się nie pojawiają. Po skończonym sezonie znowu odstawiliśmy auta na przegląd i znowu było coś tam do poprawienia. Tylko raz podczas dnia z klasykiem miałem sytuację, że auto przestało jechać. Alternator w Corvette przestał ładować, kosztowało mnie to łącznie 500 zł z holowaniem, a przy takiej wartości auta to naprawdę znikomy koszt. Jakie miałem inne usterki? Naprawdę różne. Chyba najczęstszym problemem w Mustangu ze small blockiem jest rozrusznik, ale jest to na tyle prosta naprawa, że nawet taki ktoś jak ja sobie z tym radzi. Poza tym cewka, pompa paliwa, gaźnik, aparat zapłonowy, wskaźniki, wycieki, no jest to po prostu naturalne. Każdy element może odmówić posłuszeństwa. Po prostu bądźmy na to gotowi i jeżeli nie jesteś w stanie tego zaakceptować, no to klasyk chyba nie jest dla ciebie. Jednak jeśli rozumiesz to, że on ma już swoje lata i wymaga specjalnej opieki i coraz będzie sprawiał jakieś większe lub mniejsze problemy i odpowiednio o niego zadbasz, to uwierz mi, że on odda z siebie wszystko to, co ma najlepsze. Następny punkt, próbuj sam. Jeśli nie jesteś mechanikiem, to musisz znaleźć dobry warsztat. Nie jest to proste, ale wykonalne. I swoją drogą, jeżeli wy już macie jakieś sprawdzone warsztaty, które możecie polecić z ręką na sercu, to piszcie w komentarzach miasto i nazwę. Pomożecie innym ludziom, którzy jeszcze nie znaleźli swojego warsztatu. Ale wracając do tematu. To, że musisz znaleźć warsztat, wcale nie wyklucza się z tym, że nie możesz sam próbować naprawiać swojego klasyka. Nie mówię, żebyś od razu zabierał się za remont silnika czy blacharkę, ale drobne rzeczy jesteś w stanie zrobić sam z pomocą YouTube'a. Na początek wystarczy Ci walizka Jato, kobyłki i żaba. Za 1000-1500 zł będziesz miał wystarczająco narzędzi, żeby zrobić podstawowe rzeczy, jak na przykład wspomniana już wymiana rozrusznika. A jeśli masz kolegę lub szwagra, który już kilka śrub urwał, to super, bo pokażę Ci, jak tego nie robić. W każdym razie, moim zdaniem warto zaprzyjaźnić się z narzędziami i próbować samemu ogarniać drobne rzeczy, bo po pierwsze, dużo się nauczysz i gdy mechanik będzie Ci tłumaczył, co zrobił przy Twoim samochodzie, to będziesz wiedział, o co mu chodzi. Po drugie, własnoręczna naprawa to duża satysfakcja. Po trzecie, moim zdaniem jest to dużo lepsza forma spędzania wolnego czasu ze znajomymi niż siedzenie przy stole. I po czwarte, ja co prawda jeszcze nie mam dzieci, więc nie wiem, jak to dokładnie wygląda, natomiast jak rozmawiam ze znajomymi, to wspólne dłubanie przy samochodzie buduje bardzo mocne relacje. Kolejny punkt. Nie naprawiaj czegoś, co działa. W tym momencie chciałbym wyraźnie podkreślić, że jest to tylko i wyłącznie moje zdanie i nie zamierzam nikogo do niego przekonywać. Zacznę od tego, że przerobiłem kilkadziesiąt samochodów i kilka warsztatów, mniej lub bardziej renomowanych, i zdaję sobie sprawę z tego, jak trudno jest podważyć zdanie kogoś, kto zjadł na mechanice zęby, szczególnie jeżeli ty nie jesteś mechanikiem, tak samo jak i ja nie jestem mechanikiem.
Oczywiście nie mówię teraz o rzeczach oczywistych, które sprawiają, że samochodem nie da się jeździć, jak na przykład, no nie wiem, cieknąca pompa paliwa. Mówię na przykład o wyjącym tylnym moście. Jasne, jeśli wyje, to dzieje się tam coś złego. Ale czy warto od razu wymieniać całą główkę? Taka naprawa to koszt pomiędzy 3 a 7 tysięcy złotych, a tak naprawdę nie wiesz, czy przejeździ jeszcze 100 czy 10 tysięcy kilometrów. Koszt i tak będzie taki sam. Paweł w swoim Bulicie też niedługo będzie miał do zrobienia dyfer, ale cały czas jeździ swoim Mustangiem i powiększa listę rzeczy do zrobienia, żeby zrobić wszystko na raz. A jego Mustangiem przejechaliśmy całą Route 66. To samo dotyczy automatycznej skrzyni biegów. Ja dojechałem dwie automatyczne skrzynie. Jedna była źle podpięta przez warsztat i spaliły się tarczki, inna padła już ze starości. Czułem, że ma coraz większe problemy, ale z premedytacją jeździłem dalej, ponieważ nie wiadomo było, jak długo pożyje, a koszt i tak byłby taki sam, czyli pomiędzy 5 a 10 tysięcy złotych. Tak samo silnik, który bierze olej. No dobry przykład to jest mój Bullit z 2008 roku. Po prostu kontroluję poziom oleju i generalny remont odkładam w czasie. Generalnie poważne naprawy kosztują sporo, ale w porównaniu do wartości auta no nie są to jakieś zabójcze kwoty. A dodatkową zaletą klasyka jest to, że nie traci na wartości, a wręcz zyskuje. Kolejny punkt. Nie wydawaj całego budżetu na samochód. Zostaw 10 tysięcy złotych. To jest bardzo ważna zasada. Kupując stary samochód, nie wydawaj od razu całego budżetu. Zostaw sobie 10 tysięcy na ewentualne naprawy, bo w każdym samochodzie coś wyjdzie. Nie ma zmiłuj. W każdym samochodzie trzeba coś zawsze poprawić. I my, kupując samochód, zawsze odkładamy sobie 10 tysięcy złotych na ewentualne poprawki. I to nie znaczy oczywiście, że za każdym razem wydajemy te 10 tysięcy złotych, natomiast jeżeli coś się pojawi nieoczekiwanego, no to po prostu jesteśmy na to gotowi, a jeśli nie wyjdzie nic takiego, no to jesteśmy szczęśliwsi o 10 tysięcy złotych i myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra zasada. Ja tak podchodzę do każdego samochodu, niezależnie czy kupuję klasyka, czy kupuję auto używane do jazdy na co dzień, czy kupuję terenówkę. Dobrym przykładem będzie tutaj Samurajek. Miałem na niego przeznaczone 15 tysięcy, a kupiłem go za 8 tysięcy złotych i przy każdej kolejnej usterce, która wychodziła, było ich naprawdę bardzo dużo, miałem po prostu spokojną głowę i nadal nie traciłem sympatii do tego samochodu. Tak samo jak kupowałem Bullita z 2008 roku, też miałem odłożoną kasę na ewentualne naprawy. I nauczyłem się tego w momencie, gdy kupiłem mojego pierwszego Youngtimera, Mercedesa W124 Coupe. Naprawdę świetny wóz, ale doceniłem go tak naprawdę dopiero gdy go sprzedałem, ponieważ wydałem wtedy na niego cały mój zaplanowany budżet I wychodziły <laughs> kolejne rzeczy, nie mogłem ich naprawić od razu, więc samochód czekał aż uzbieram na niego kasę. Jak już coś zrobiłem, to wyszła kolejna rzecz i finalnie było tak, że ten samochód dłużej stał w garażu. Ja na niego nawet nie chciałem już patrzeć. Finalnie zebrałem kasę, zrobiłem wszystko, co trzeba było i go sprzedałem dalej bez żalu. Ale z perspektywy czasu jakby doceniam to, jak fajnym samochodem był i żałuję, że nie cieszyłem się nim wtedy tak, jak powinienem się nim cieszyć. I myślę, że to jest naprawdę bardzo ważna zasada. Miej odłożoną kasę na ewentualne naprawy swojego klasyka. Następny punkt. Zarabiaj na samochodzie. Klasyk ma jeszcze jedną bardzo dużą zaletę. Można na nim zarabiać. I niektórzy z naszych klientów wożą ludzi do ślubów, fajnie spędzają czas, uszczęśliwiają młodą parę i jeszcze dodatkowo zostaje im całkiem niezła kasa w kieszeni, którą mogą wydać na przegląd, serwis, ubezpieczenie, cokolwiek, cokolwiek. W każdym razie, jeżeli ty nie chcesz wozić ludzi do ślubów, no bo jednak to jest praca w sobotę, przynajmniej 5 godzin, to też zawsze możesz wynajmować samochód do teledysków, reklam, filmów i tak dalej. Nawet jak się dobrze dogadasz i już będziesz miał zaufanie do osób odpowiedzialnych za twój samochód, to możesz się dogadać tak, że będzie przyjeżdżała laweta po twój samochód, odwoziła go na plan i ci przywoziła z powrotem pod dom, nie będziesz musiał się nawet ruszać. Oczywiście lepiej mieć go na oku, kwestia zaufania do drugiej osoby. I tutaj dobrym przykładem będzie nasze czarne Camaro, które 2 dni pojeździło na planie filmowym do pewnego serialu. I za te 2 dni zdjęć zarobiliśmy na naprawę manualnej skrzyni, bo synchronizator trójki już zgrzytał i jeszcze spora część tej kasy została nam w kieszeni. Także zarabiaj na klasyku, jeżeli masz taką możliwość. Następna zasada, traktuj go jak inwestycję. Trzeba też podkreślić aspekt inwestycyjny. W niepewnych czasach, w których żyjemy i szalejącej inflacji, no ludzie szukają różnych form ulokowania gotówki. Ale tak, złotem się nie pobawisz, whisky nie wypijesz, w wynajmowanym mieszkaniu nie zrobisz imprezy. Żadna inna forma inwestycji nie da ci tyle frajdy z jej posiadania, co klasyczny samochód. A jeżeli kupisz odpowiedni model, to jego wartość może wzrosnąć naprawdę dużo. Są takie auta jak Mustang Fastback 6.7 z 390, który już kilka lat temu był drogi w zakupie, ale teraz jego ceny to jakiś kosmos i zdecydowanie trudniej jest kupić coś ciekawego. Ale są też takie auta, które można kupić taniej i będą po prostu trzymały swoją cenę. Jak się to rozwinie za 5, 10, 15 lat, tego nikt nie wie. Natomiast patrząc, w którą stronę idzie motoryzacja, jestem o to wyjątkowo spokojny.
Podsumowanie. Bądź gotowy na usterki i miej odłożoną kasę na ewentualne naprawy. Jeżeli będziesz dbał odpowiednio o ten samochód, to on ci da naprawdę dużo radości. Poznasz świetnych ludzi na zlotach. Będziesz mógł zorganizować rodzinny, weekendowy wypad za miasto. Nauczysz się czegoś ciekawego, po prostu fajnie spędzisz czas i jeżeli będziesz grzebał przy tym samochodzie razem ze swoim dzieckiem, to zbudujecie naprawdę bardzo mocne relacje. Więc jasne, stary samochód to jest obowiązek, ale też bardzo duża frajda z jego posiadania. Także to by było na dzisiaj tyle. Myślę, że wyczerpałem temat, jeśli chodzi o moje podejście i podkreślam, to jest tylko i wyłącznie moje podejście, nikogo do niego nie będę przekonywał, ale myślę, że warto żyć w spokoju ducha. Dzięki za dzisiaj. Na razie. Cześć.